Dokładnie za dwa dni moja dziewczyna skończy dziewiętnaście lat i dokładnie tyle czasu mamy, żeby przygotować jej najlepsze urodziny w życiu.
Jak można się domyślać, no nie za bardzo chce mi się to wszystko ogarniać, ale zawsze najgorzej jest zacząć, dlatego pełna motywacja, bo mam dosłownie dwa dni na skończenie wszystkiego, co muszę zrobić. A na sam początek lecimy do sklepu.
Fajnie, bo dużo rzeczy udało mi się ogarnąć już wcześniej, typu prezent, tort czy chociażby te zasłony, ale jak sami widzicie, jest tutaj też sporo syfu i sporo niepotrzebnych rzeczy, które zanim w ogóle tutaj zaczniemy działać, trzeba stąd wywalić. No teraz wygląda to nieco lepiej. Także w tym momencie ogarniemy zasłony do końca i będziemy robić każdy pojedynczy pokój. Ale zanim, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał i napiszcie w komentarzu jakieś miłe życzenia dla Mai, to na pewno się ucieszy.
Ja akurat mam takiego farta, ale ostatnio dosłownie zabrakło mi trzech zasłon, które oczywiście już są dokupione i będziemy je właśnie montować. Ale zobaczcie to, tam jest środek, tutaj idzie sobie zasłona i w tym miejscu mi zabrakło.
I tak się dzieje w paru miejscach, także będziemy musieli ją po prostu podzielić i dokleić, żeby z jednego pomieszczenia nie było widać drugiego. Cały proces był nieco skomplikowany, ale pozwólcie, że pokażę wam to w pięć sekund. Ała. Następnie zabrałem się za uzupełnianie słodyczami całej piniaty, dzięki czemu, pomijając kwestie wizualne, ukończyliśmy nasze pierwsze z sześciu pomieszczeń. Ogólnie z racji, że jest to pierwszy dzień, to jest on stricte przygotowawczy. W skrócie chciałem przygotować sobie w pomieszczeniach rzeczy, które będą mi niezbędne do jutrzejszych prac.
Dzisiejszy dzień będzie nieco trudniejszy, bo dzisiaj musimy skończyć dosłownie wszystko. Nie ma już opcji, żeby zostawiać coś na jutro, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo wiecie, mimo że mamy tam jakieś fajne podstawy, to i tak tutaj jest jeszcze sporo do zrobienia, a na sam koniec zostanie nam dekoracja tego wszystkiego, która też obstawiam, że zajmie z parę godzin, ale nie ma co narzekać, po prostu lecimy, tak? Następnym pomieszczeniem, za które w tym momencie się zabieramy, będzie taka mini gra, w której Maja będzie rozwalać talerze i jeśli rozwali je wszystkie, wygra sobie taką fajną maskotkę. Mam nadzieję, że mój pomysł zadziała, bo nie mam żadnej alternatywy. A mianowicie rozkładamy sobie w tym momencie statywy, na których położymy taki oto pręt i po prostu talerze będą sobie wisieć tak jakby na tym. Niestety ten pręt okazał się nieco za długi, przez co statyw jest trochę wykrzywiony, ale dzięki tym zatrzaskom wszystko jest jak najbardziej stabilne i bezpieczne. Teraz tylko pytanie odnośnie talerzy, czy talerze utrzymają mi się na silver tape'ie? Już wam pokazuję, jak to chciałem zrobić. Silver tape'a łapiemy pod talerz, doklejamy go na maksa.
I zrobimy coś takiego, coś takiego. Szczerze mam nadzieję, że te talerze nie pospadają, zanim przyjdę tutaj z Mają. Ale o tym przekonamy się dopiero jutro. Już miałem się chwalić, że drugie pomieszczenie jest za nami, ale wystąpił pewien problem. A mianowicie płyta, którą położyłem tutaj, na której będzie i maskotka, i piłki do rzucania, jest za długa i wchodzi do kolejnego pomieszczenia. Także teraz albo znajdę jakąś inną płytę, albo będziemy musieli się bawić w docinanie tej, czyli rozkładanie całego stanowiska, odmierzanie, wycinanie. Ale to jest właśnie mój fart, nie?
Jednak na szczęście udało mi się znaleźć dosłownie taką samą płytę, tyle że nieco krótszą.
Jest dosłownie idealna. Na ten moment w sumie mamy trzy pomieszczenia i to trzy obok siebie, ponieważ w jednym mamy piniatę, w drugim minigrę z rzucaniem piłeczkami, a w trzecim pomiędzy stoi sobie po prostu stół, na którym będzie tort. Także połowa za nami. Za to teraz czeka nas naprawdę mocne wyzwanie, ponieważ w jakiś sposób musimy teraz sami złączyć płyty w kwadrat. Mm. I może się to okazać naprawdę skomplikowane. Najgorzej będzie tylko złapać dwie na początku razem, bo jak dwie będą już stały na ziemi, to później dołożenie tych dwóch następnych nie będzie jakimś problemem. Popatrzcie, teraz ktoś by musiał mi trzymać tą płytę. Załóżmy, że będzie to stolik. W ogóle nie mówiłem wam, ale wniosłem tutaj stolik, który uzupełnia już kolejne pomieszczenie, czyli w sumie mamy cztery pomieszczenia, nie trzy.
A będzie to takie pomieszczenie, do którego zrzucimy jeszcze komputer i zrobimy tutaj taką mini strefę gamingową. Ale jak będzie to wyglądać oraz jakie będzie mieć to zastosowanie, zobaczycie w dalszej części filmu.
Żeby z utrudnieniami było mało, to jakoś dziwnie położyłem płyty na noc, przez co zobaczcie, tutaj na górze się ze sobą stykają, jest prosto, a jak zjedziemy sobie na dół, to... to właśnie robi się malutki problem.
A żeby było mało, były to najcieńsze płyty, przez co ogólnie było ciężko je ze sobą złączyć i zajęło to naprawdę sporo czasu.
A więc proszę Państwa, udało się skończyć. Jeśli chodzi o to pomieszczenie, jest ono bardzo ważne względem tamtego pomieszczenia z talerzami, ponieważ tutaj Maja na sam start będzie miała tylko i wyłącznie osiem piłek, a tam jest osiem talerzy, czyli wychodzi na to, że musiałaby za każdym razem trafiać. A z racji, że wiadomo, że tak nie będzie, to przygotowałem osobne pomieszczenie i tego boksa, a w nim Maja będzie miała do wygrania dodatkowe rzuty piłką po prostu przy tamtym pomieszczeniu. Ale szczegółów dowiecie się w jutrzejszym dniu. I w taki oto sposób skończyliśmy nasze pięć pomieszczeń i zostało nam teraz ostatnie i w nim po prostu będzie znajdował się prezent dla Mai, także tutaj nie mamy zbytnio nic do roboty. Teraz tylko chciałbym to wszystko fajnie udekorować w miarę możliwości, dodać jakieś fajne światła, nadmuchać wszystkie balony, które mam tutaj przygotowane. O ile w moim przypadku pompowanie balonów jeszcze ujdzie, to nienawidzę ich wiązać. Po prostu nie cierpię tego robić. No co jest? O ile w moim przypadku pompowanie balonów jeszcze ujdzie, Dobra. Właśnie miałem mówić, że mamy naszego pierwszego balona.
Od razu po ogarnięciu balonów musiałem lecieć do sklepu, żeby zdążyć pokupować wszystkie dekoracje, bo wiadomo, oprócz samych atrakcji najważniejszy jest efekt wizualny i szczerze wyszło to lepiej niż się tego spodziewałem. Tak sobie wieczorem siedziałem i doszedłem do wniosku, że muszę jechać jeszcze z samego rana i wprowadzić kilka poprawek, żeby to na pewno wszystko w stu procentach było dopięte. Jeszcze raz na spokojnie sobie pojadę, zobaczę, czy wszystkie rzeczy już tam są na pewno i dopiero potem wrócimy po Maję i będziemy jechać już z Mają na miejsce. Zobaczcie sobie, jak wygląda mój bagażnik w trakcie przygotowywania tego wszystkiego. Tu jeszcze mamy komputer z monitorem, który musimy zrzucić tam do domku. Tutaj jest prezent. Potrzebujemy jeszcze pojechać pozmieniać światła, znieść kij do rozwalania piniaty i na sam koniec jechać po kwiaty. I to wszystko. Także jesteśmy już bliżej jak dalej. Czajcie to, że w kwiaciarni czekałem godzinę czasu. Powalone, ale mamy super bukiet róż. Tak się on prezentuje i teraz tylko to muszę jakoś wnieść do chaty. Oczywiście wcześniej dałem Mai znać, że zaraz przyjadę i żeby sobie gdzieś usiadła i zamknęła oczy.
Możesz otwierać oczy. Oto twój pierwszy prezent dzisiaj. <laughs>
Bardzo piękny.
Chciałbym życzyć ci wszystkiego najlepszego, ale... <laughs> Ale mnie już masz tak, że nic lepszego cię w życiu nie spotka. Także życzę ci dużo zdrowia i spełnienia marzeń.
Okej, dzięki. Ile to jest kwiatków?
Możesz policzyć, to będzie twoje zadanie.
Kurde, przecież ja się pogubię.
Nie no dobra, nie mamy na to czasu. Jest tutaj pięćdziesiąt róż. Czekałem w ogóle w kwiaciarni godzinę czasu, aż pani je wszystkie tak fajnie złączy. Szczerze, wydawało mi się, że to jest, nie wiem, z pięć dziesięć minut roboty. I tak tam stałem, stałem, pani do mnie mówi, żebym sobie usiadł. Ja jej mówię, że nie, że cały dzień siedziałem i, i że postoję i godzinę czasu stałem. No, a teraz lecimy dalej.
Ale muszę sobie nalać wodę.
No, specjalnie kupiłem jeszcze ten dzbanek. Dzbanek, wazon.
Wazon.
Wazon. Pogoda nam nieco dzisiaj nie dopisuje, że tak powiem.
No, troszeczkę.
To widać? Widać jak leje, nie?
Chyba.
Dobra, a więc zapraszam cię do środka, Maju.
Boję się.
Jak ci się podoba na pierwszy rzut oka?
Wydaje się superowe, ale nie wiem, co tu jest i się stresuję.
Mamy tutaj Sześć różnych pomieszczeń. Początkowo miało być siedem w ramach ciekawostki, tak wam powiem, ale jest sześć. I teraz po prostu sobie wybierasz pomieszczenie, do którego chcesz wchodzić i tam będzie cię czekała pewna rzecz. Ja ci będę mówił oczywiście, bo każde pomieszczenie jest inne, nie?
Dobra.
To które wybierasz?
To na końcu po prawej.
Zapraszam. Jest to pomieszczenie, oczywiście jak można się domyślić, w którym musisz pokonać tego oto zawodnika. Tutaj masz kij baseballowy i opaskę na oczy, także zakładaj i lecisz.
Dobra, co jak rozwalę ścianę na przykład?
No właśnie. O tym miałem wspominać, że bardzo bym prosił, abyś nie rozwaliła żadnej ściany, żadnej lampy, tylko celowała w piniatę.
No, powiem tak, będę się starała, tak, no ale nie będę nic widzieć, więc ciężko stwierdzić, czy się uda.
W porządku wyglądasz w tym. Tak.
Tak?
No, tak normalnie. Pięć, dobra, bierz kija i walisz. Ściana za tobą, uważaj.
Dobra.
Dostała, lecisz z nią.
Zaraz to ona leci ze mną.
Dawaj.
No nie. Dobra.
Nie w ścianę.
Walę ją. Nie.
O, dobra, rozleciała się. Mamy to. Proszę zobaczyć, tak skończyła.
Dobra, ile tego tutaj mamy? Jo, to jest dla mnie, a ty jaką lubisz kolę? Proszę, to dla ciebie.
Dzięki.
Kojarzą mi się takie gumy właśnie jak miałam urodziny w przedszkolu, to takie gumy rozdawało się wtedy. To było fajne. Uważam to zadanie za bardzo świetne, ponieważ yy, bardzo lubię takie cukierki i zawsze chciałam mieć taką piniatę, a chyba nigdy nie miałam z tego, co pamiętam. Poradziłam sobie z nią aż za dobrze, bo ona chyba tu powinna zostać i tylko się otworzyć, ale ją całą zwaliłam, także chciałabym już przejść do kolejnego, bo się nie mogę doczekać kolejnych. Ja w ogóle to się tutaj czuję jak na jakiejś takiej sali zabaw, że tak fajnie takie te i takie tu i można wchodzić i nie wiesz, co tam będzie.
No właśnie o to chodziło.
To jest super, dobra.
Dobra, także wybieraj teraz kolejne. Oczywiście złote są na sam koniec, teraz wybierasz tylko i wyłącznie te ciemne.
Mm, to wybieram to przy drzwiach po prawej.
To czy to?
To.
Dobra, to dawaj, wchodzimy tutaj.
Co?
A więc odpalamy tutaj sprzęt. Ty lubisz grać w Minecrafta, tak?
Tak, lubię, ale nie potrafię.
Aktualnie znajdujesz się na Minestarze, czyli na serwerze, na którym spędziliśmy razem setki godzin.
Au! Ała! To mnie ugryzło. Co to jest mrówka?
No. <laughs>
Ugryzła mnie mrówka w nogę.
Kontynuując, jesteśmy na serwerze, na którym spędziliśmy razem setki godzin, robiąc live'y, czy po prostu sobie grając. I w tym momencie chciałbym, żebyś wbiła na tryb, który niedawno wystartował, czyli na Lifestyle S M P. Chodzi tam o to, że Bijesz się z innymi ludźmi, kradniesz sobie serca. Jak wiadomo, ty w P V P jesteś wyśmienita.
Tak, to najbardziej lubię.
Jak widzisz, w ekwipunku na sam start przygotowałem ci sześćdziesiąt cztery klucze do Starbucksa i dwa Lucky Block. Za te przedmioty, w sensie to sobie otworzysz teraz i to będą twoje przedmioty do walki.
Dobra.
A twoim zadaniem jest to, żeby przygotować się do tej walki, żeby zbudować sobie jakiegoś trapa, w którym zabijesz jedną osobę. To są twoje trzy zadania.
I co? To teraz opening, tak?
Tak, teraz opening.
O, to ja to lubię najbardziej.
Ogólnie za trzy minuty będzie kolejny klucz dla całego serwera, to załapiesz się na jeszcze jeden.
Ja! Trójząb, książka, książki, hełm, diamenty.
O, no to nie są diamenty akurat, tylko to są odłamki, dzięki którym możesz sobie ulepszyć miecz. Swoją drogą, wy również możecie dostać pełno kluczy za darmo. Wystarczy, że wbijecie na serwer pod komendą ukośnik nagrody. Czeka dla was nagroda za wbicie na Discorda, za polajkowanie Facebooka oraz za połączenie swojego konta YouTube. Jeśli też nagrywacie Minecrafta na YouTubie, to po prostu sobie łączycie kanał, wrzucacie odcinek z serwera i dostajecie kolejny klucz. Jak widzicie, na serwerze też są klucze co jakiś czas po prostu. No i jeśli chcecie po prostu z nami sobie pograć, to jak najbardziej zapraszamy do wbicia w sumie na jeden z największych serwerów w Polsce, bo patrząc po liczbie graczy, to jest to drugi największy serwer w Polsce.
I najlepszy.
I najlepszy. Teraz, Maju, podejdź do maga, który jest przed tobą i zupgrade'uj sobie miecz. Masz dwanaście losów.
Gdzie on jest?
No tutaj.
O, jak to się robi?
No kliknij prawym.
No.
No i teraz sobie tutaj jak klikasz, to będzie ci się losować dodatkowy procent obrażeń na miecz.
No.
I zobacz miecz, jak ci zupgrade'owało. Minus cztery. Gówno. Lecisz dalej, masz jeszcze jedenaście.
Na minusie?
No sprawdzaj po kolei. dwadzieścia jeden, ej, to już jest spoko.
I właśnie w taki sposób Maja bawiła się z losowaniem obrażeń na mieczu. Później postanowiła zbudować się na maksymalny poziom i stamtąd zrzucać graczy, ale konkurencja była zbyt spora i dosłownie cały serwer pisał o tepaniu, dlatego to my musieliśmy podjąć ryzyko.
Dobra, musimy zadziałać inaczej. Każdy idzie tą taktyką, więc to my musimy tepnąć do kogoś. Za to pójdę ci na ugodę, nie będziesz musiała go zabić, tylko podjąć godny pojedynek.
Dobra.
Tepamy, dobra, jesz refa i od razu go bijesz, Maja. Od razu, od razu.
To co ty mi...
Cztery sekundy i walka.
Dobra!
Przygotuj się.
Gdzie on jest?
Uciekaj stąd.
Skąd? Jak?
Uciekaj.
Nie mam!
Bij się.
Mamo!
Jedz szybko.
A, szybko jest! Co się stało?
Zabili cię.
Musimy iść dalej, bo już się zasmuciłam.
Które pomieszczenie wybierasz teraz?
Wybieram teraz, może to nie będę wymyślać. Pójdźmy tutaj.
Tutaj, tak?
Tak.
Jak widzisz, masz tutaj szczypce takie. Tutaj w boksie masz piłeczki i już ci tłumaczę, o co chodzi. Po tym pomieszczeniu od razu pójdziemy do pomieszczenia, w którym będziesz rozwalać talerze tymi piłeczkami w zamian za pewną nagrodę. Tam na sam początek masz osiem rzutów, a tutaj dzięki tej konkurencji będziesz mogła sobie zwiększyć po prostu ilość swoich rzutów, bo na ślepo w ciągu minuty będziesz wyciągać te piłeczki i tyle piłeczek, ile wyciągniesz w tą minutę, tyle masz dodatkowych rzutów. Czy wszystko rozumiesz?
Wszystko rozumiem, wierzę w swoje możliwości i możemy działać.
trzy, dwa, jeden, start. Leci minuta, także...
Mam chyba.
Masz?
Mam?
No masz.
Ja chyba mam. O, wypadła, miałam.
Wyleciała. Ja ci te piłeczki będę dorzucał tam z powrotem, po prostu będę liczył.
Dobra.
czterdzieści pięć sekund ci zostało, także lecisz, lecisz, Maja.
Dobra. Dobra.
Tylko nie podglądaj, nie oszukuj.
Nie podglądam.
Dobra, ufam ci na słowo dzisiaj, bo w pewnym odcinku ci zaufałem i mnie oszukałaś, ale przymknę na to oko.
Ale ja już nie oszukuję, ale za to te piłeczki coś mi za dobrze mi poszło chyba. O, mam!
I wyleciała. <laughs> Rogi, rogi. Tu nie ma piłki nawet, co ty robisz?
A faktycznie.
dziesięć sekund ci zostało. dziewięć, osiem, dobra, mamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
A, nie! Nie!
No i niestety, tylko dwa dodatkowe rzuty.
Dobra, dobrze, że chociaż dwa mam, bo szczerze wątpiłam w siebie, ale dwa też jest dobrze. Dobra, to teraz idziemy bić talerze.
Tak, ja z tego pomieszczenia jestem najbardziej zadowolony, najbardziej mi się podoba pod względem rozrywki, także co, jesteś gotowa?
Chyba jestem.
To dawaj, lecimy.
Dobra.
Do wygrania masz miśka za osiem punktów, czyli osiem zbitych talerzy.
O nie! A co jak nie zbiję?
To nie będzie miśka.
No nie.
To co, możesz zaczynać.
Lecę. Dobra, a to się na pewno zbije?
Nie wiem, to chociaż trafiaj w nie.
Dobra, to patrz uważnie.
Patrzę.
Uwaga, pierwszy rzut.
Dobra, jeden na środku odhaczony.
O, nawet się odwrócił. Dobra, raz.
A po co ten na środku? A nie, to jest obok, dobra.
Obok. Patrz, jak zawinęłam go.
Czyli mamy dwa na...
Dwa.
Trzy, cztery, Maja!
To jest determinacja o misia. Dobra. Kurde, pudło.
Pierwsze pudło, ale już nadrobione, dobra. Cztery rzuty ci zostały i trzy talerze.
Talerza. Ja już się nie mogę doczekać. Dobra, uwaga.
Jest i zostały dwa.
Zrobię to.
Został jeden i dwa rzuty. Czy to się uda?
Musi się udać. Uwaga.
Nietrafione. Ostatni rzut.
Kamerę jeszcze rzuciłam. Nie!
Ostatni rzut i ostatni talerz. Ten o.
Nie ma opcji, no. Dobra, to muszę się skupić.
Walczysz o wszystko teraz.
Uwaga. Jak ja się stresuję, to nie umiem tego zrobić.
Dobra, mamy to! Także misiek jest twój. Moje gratulacje.
Dziękuję.
Tyle roboty, żeby Maja sobie porzucała przez minutę czasu.
To było super.
To co? Teraz zostały dwa główne, czyli dwa złote.
Dobra, to możemy iść tu.
No właśnie chciałem ci zaproponować to, bo tamto co jest za tobą to jest takie główne, główne.
Dobra.
A tutaj przed tobą znajduje się twój urodzinowy prezent.
O, bez żadnego zadania?
Bez zadania.
No nie. O, to taka szarfa dla mnie.
No, możesz sobie przewiesić, dlatego mówiłem, żebyś ubrała różowy outfit, bo to akurat pasuje.
Tak. No nie, jakie to jest piękne. Się stresuję. Już mogłeś dać bez papieru, już bym miała połowę stresu. Dobra.
To babcia pakowała.
No to przepraszam, ale rozwalę ten papier. Serio? No nie. No nie. No nie. No nie. Mamy takie same?
No. Tutaj są moje buty, a tutaj są buty Mai. Nieco <laughs> mniejsze jak dla dziecka.
No nie. <laughs> Dziękuję. Moje są jeszcze czyste.
Moje w miarę też, oprócz tego, że chyba wdepłem w gówno. Chyba na pewno. Cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę. A najbardziej to się cieszę, że mamy takie same.
No właśnie o to mi też chodziło, dlatego szukałem takich.
Dziękuję.
No to co, ostatni. Dobra, to ty se przebierz buty, a ja w międzyczasie ogarnę pewną rzecz. Musimy odpalić świeczki. Jeszcze chwilę potrzebuję, jak coś, bo prawie idzie wszystko po mojej myśli. Mówię prawie, bo wychodzi jak zawsze. O, dobra, wyśmienicie. Dobra, dawaj Maja. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Tu.
Czy jesteś gotowa?
Nie!
Trzy, dwa, jeden. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jak to? Michael.
Jaki śliczny! Różowy!
What outfit?
Tak. Dobra, ja mam pomyśleć teraz życzenie, tak?
Tak.
Ale nie będę płakać.
Nie płacz, Maja. <laughs> Chodź.
Stara już jesteś.
Dziękuję.
Jak oceniasz urodziny?
Super fajne były.
Tak, podobało się. To,
Już koniec. <laughs> Koniec.
to najważniejsze. <laughs>